Kandyduję na prezydenta w maju. Trzeba mnie poprzeć, trzeba zagłosować. Co mogę dla pań zrobić? Tutaj widzę, elektorat się zebrał bardzo dobrze.
Dzień dobry.
Witam, to zawsze więcej, ja tam do gojów nic nie mam, ale lesbijki mogą iść.
Witam.
Właściwie to tak.
A dobra.
Witam, witam. No co mogę dla państwa zrobić, bo ja tutaj mam takie hasło przewodnie: bić kurwy i złodziei. Nie, nikt, powiem tak, nikt wam tyle nie da, ale ja wam mogę obiecać, więc no...
O tak, o tak. Nie wiem, co powiedzieć, zatkało mnie w tym momencie i po prostu zabrakło mi słów.
No więc jakie państwo macie oczekiwania? Bo ja tutaj się wystroiłem jak diabeł na borówki specjalnie na tą okazję, żeby zachęcać właśnie ludzi na głosowanie na mnie. Bucefał Bimberman się zwie, no, Bimberstein, tak.
Kurwa, nie mogę. Dobra, kurde, no nie wiem co powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć.
Lista pierwsza, 13. A co?
Zmniejszyć bezrobocie w Polsce.
Zmniejszyć bezrobocie?
Tak, bezrobocie w Polsce.
A! Tak, bo jak ja zostanę prezydentem, ja mam dużą rodzinę, to się tam jakoś załatwi, obsadzi się.
Dobra, dobra, spoko.
To wiadomo, wujek mój na wsi mieszka, to tam minister rolnictwa może być.
Dobra. Ja panu powiem, że ja chcę zostać lekarzem, to mogę być ministrem zdrowia, co pan na to?
O, lekarzem?
No, ministrem zdrowia zostanę, dobra?
Muszę pogadać z kuzynką, bo z nią się bawiłem w lekarza, jak byłem mały.
Aha, ja też się bawiła. Z jakiej partii politycznej?
Mim.
MIM?
Tak.
A, to nie słyszałam.
Mocy Mineta.
Może... <laughs> Mineta?
Tak, no tak się złożyło.
To ja już wiem, co pan może zrobić dla tej koleżanki. Ona ma urodziny dzisiaj.
Umiem wiele rzeczy, ale nie należy się przechwalać.
Ale minety nie umiem. <laughs>
Planowałem kiedyś zostać kierowcą śmieciarki, no ale powiedzieli, że sobie nie poradzę i niestety musiałem zostać politykiem.
Dobra.
Ale tam co do sondaży wierzę tylko w te, co sam je sfałszuję, innych nie warto wierzyć.
No i dobrze. A jak trzeba coś fałszować, to też mam kumpla rudy, ale
O, ale da radę.
da radę.
Podoba mi się pan.
O, tak myślałem, czyli jednak ten wąs działa na kobiety, tak?
No jednak tak.
Dobry był pomysł. No, tak myślałem.
Zdecydowanie.
No, tak sobie zapuściłem, bo pomyślałem, że to tylu dowódców miało taki wąs, prawda, tam Stalin, Hitler, Lenin.
No akurat to nie są dobre przykłady, jeśli chodzi o Polskę, no ale znaczy w stosunku do Polski, ale tak.
W ogóle jaka jest teraz sytuacja w kraju, bo ja nie wiem, bo pół dnia byłem na grzybach, coś się zmieniło może?
Nie wiem, bo ja się nie interesuję tym.
Że więcej dzieci?
Tak. Właśnie, jakieś zniżki.
To mam propozycję, to musi pani mnie odwiedzić najpierw i temu zaradzimy.
Aha, a gdzie mamy pana odwiedzić?
No najlepiej w moim pałacu prezydenckim. Jest postulat, chcą panie, żeby było więcej dzieci, więc popracujemy nad tym razem.
Przepraszam za spóźnienie. Witam wszystkich na moim wiecu wyborczym. Dziękuję, że Państwo przyszli, tak zgromadzeni. Łysi zbudowali mur, by zatrzymać mój zwycięski pochód. I w tym świecie czuję się jak śmietnik, który stoi na postoju dla ciężarówek. Dlatego nadszedł czas, by ludzkość wkroczyła do Układu Słonecznego. Trzeba powiedzieć temu wszystkiemu dość. Zamierzam zrobić taką popelinę, że Putinowi odechce się nam odcinać gazu. Oczywiście, jak każdy polityk, popełniałem błędy. Nie słuchałem mamy, gdy mi mówiła, że najpierw powinno się przeżuwać precel, a dopiero potem go połykać. Mimo tego ludzie mi ufają. Przychodzą do mnie i mówią mi, nie zawiedź mnie kolejny raz. I ja się pytam, czy tak ma być? Ja się pytam. My nie możemy mieć pretensji do Słońca za to, że krąży wokół Ziemi. Nie może tak być. Jeżeli nie osiągniemy sukcesu, to grozi nam widmo porażki. Dlatego, no właśnie, dlatego ja wam mówię, Bóg was kocha i ja także. Możecie liczyć na nas obu. Dziękuję. No w ogóle ten wąs nie jedną pizdą już trząsł. U ciebie widzę tak ładnie, stoisz jak widły w gnoju i wszystko dobrze, już mi się podobasz.
Dostałam pracę, więc się cieszę.
Zobaczymy, co da.
Ja mam chłopaka.
Oj tam, oj tam, Oj, to co, że masz chłopaka?
Ja mam chłopaka. Nie będzie zadowolony.
No to co, że masz chłopaka? Kurde, sorry. Szkoda, że się nie umówimy, ale co zrobić? Bardzo miło cię było poznać.